Cześć! Dziś scharakteryzujemy sobie bóle migrenowe, przyczynę i objawy. W ostatnim filmie powiedziałem o napięciowych bólach głowy. Jeśli nie widziałeś tego materiału, zapraszam, link będzie w opisie. Dzisiaj powiemy o migrenach. Jest to nadwrażliwość układu nerwowego na bodźce, około dwadzieścia trzy procent wszystkich rodzajów bólu głowy. Ból jest ostry, długotrwały, może utrzymywać się w skrajnych przypadkach nawet do kilku dni. Odczuwalny najczęściej jest po jednej stronie głowy, prawej bądź lewej. Często pacjenci mówią, że czują ten ból za okiem. Często występuje nadwrażliwość na światło, dźwięk, zapach, występują nudności, wymioty. Bardzo często ból pojawia się rano, czyli osoba budzi się już z tym bólem. Nie działają leki przeciwbólowe, ewentualnie jakieś duże dawki mocnych leków. Takie miejscowe działanie, lokalne tutaj w obrębie głowy, szyi też zazwyczaj mało, mało poprawia. Bóle migrenowe korelują z cyklem hormonalnym oraz ze spożywanymi produktami. U jednej piątej pacjentów pojawia się przed bólem aura. Są to błyski światła, jakieś prążki, plamy świetlne. Tak opisują to najczęściej osoby, które tego typu dolegliwości mają. Migreny, tak jak wcześniej mówiłem, jest to nadwrażliwość układu nerwowego. Naszym zadaniem jest dojście, dlaczego organizm nie radzi sobie z dużą ilością bodźców, albo dlaczego nadmiernie interpretuje małe bodźce, takie jak światło, dźwięk, dlaczego to jest drażniące dla naszego organizmu i bardzo obciążające. Wszystkie te objawy, o których wcześniej powiedziałem, mają wspólny mianownik, czyli organizm nie radzi sobie dobrze z bodźcami. To oznacza, że ma małe zdolności regeneracyjne. Naszym zadaniem jest poprawić możliwości regeneracyjne organizmu. Wykorzystuję do tego neurodiagnostykę, żeby zlokalizować, zdiagnozować najbardziej obciążające stresory Twój organizm. Wykorzystując triadę zdrowia, opierając się na triadzie zdrowia, szukamy tych bodźców, które obciążają organizm nadmiernie. Mogą być to strukturalne, czyli jakieś stare urazy, blizny. Mogą być to jakieś biochemiczne, czyli związane gdzieś tam z żywieniem z poziomu brzucha i mogą być to jakieś czynniki psychosomatyczne. Neurodiagnostyka pozwala mi precyzyjnie określić bodziec, który najbardziej w tym momencie obciąża Twój organizm. To jest trochę, można porównać do obierania cebuli. Zdejmujemy sobie te warstwy i za każdym razem dokopujemy się do bardziej głębszych problemów, które obciążają organizm. Zależy nam na tym, żeby Twoje ciało dobrze reagowało i dobrze interpretowało bodźce. Nasza praca ma na celu na tyle poprawić pracę Twojego, funkcjonowanie Twojego organizmu, żeby bóle migrenowe albo się w ogóle nie pojawiały, albo ich częstotliwość i natężenie się znacznie zmniejszyło. Jak zawsze mile widziane udostępnienie, łapka w górę i subskrypcja, jeśli Cię to interesuje. Do zobaczenia, cześć.